Stal Gorzów w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dosyć niespodziewanie liczyła się w walce o medale. Niestety w fazie play-off musieli radzić sobie bez kontuzjowanego Andersa Thomsena, przez co zakończyli sezon dopiero na piątej pozycji. Czy w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym gorzowskiej Stali uda się zdobyć medal? Ja jestem Michael i zapraszam Was na analizę składu oraz przewidywania co do drużyny Stali Gorzów na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przechodzimy już do składu i zaczynamy oczywiście od Martina Vaculika, czyli kapitana oraz lidera gorzowskiej Stali. Wydaje mi się, że Martin bardzo dobrze wszedł w tą rolę, którą wcześniej pełnił tutaj Bartosz Zmarzlik, czyli rola takiego totalnego lidera, czyli chodzi mi o to, że bycie cały czas na tym jednym wysokim poziomie, od tego, niezależnie od tego, co by się działo. No i ja sobie takich żadnych wpadek Vaculika nie przypominam z poprzedniego sezonu, ani takich jakichś bardzo słabszych meczy. No i tutaj spodziewałbym się raczej pozostania na tym poziomie. Średnia powinna być podobna, bo ta średnia jest tak naprawdę podobna przez ostatnie pięć lat. Jak sobie spojrzymy na historię Martina Vaculika, to ta średnia cały czas waha się w tych okolicach i myślę, że to pozostanie niezmienne. Byle bez kontuzji, bo Martin też często je łapał w tych kluczowych fazach sezonu. Miejmy nadzieję, że tutaj obędzie się bez tego. I możemy już przejść do Szymona Woźniaka, który w poprzednim sezonie zanotował średnią blisko dwóch punktów na bieg. Co prawda w drugiej części sezonu, w końcówce już częściej się pojawiały takie... Ta regularność spadła, czasem były gorsze wyniki, ale ogólnie to był bardzo dobry sezon Szymona. W tym roku dochodzi jeszcze Grand Prix i obawiam się, że to może wpłynąć troszkę na jego formę. Myślę, że może ona nie jakoś drastycznie, ale delikatnie może spaść, ale mam nadzieję, że będzie co najmniej tak samo dobrze jak w poprzednim sezonie. Przechodzimy teraz do Andersa Thomsena, który w poprzednim sezonie zanotował swoją najlepszą średnią w historii startów w Ekstralidze. Było to dwa sto pięćdziesiąt pięć. Duńczyk niestety w sezon dwa tysiące dwudziestym czwartym znowu będzie wchodził po jeszcze dłuższej przerwie niż zimowej, no bo końcówka poprzedniego sezonu to była dla niego znowu kontuzja. Niestety bardzo często Anders, szczególnie pod koniec sezonu, łapie te kontuzje, bo przypominam, że w sezon dwa tysiące dwudziestym trzecim również wchodził po takiej dłuższej przerwie, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim również w playoffach Stal Gorzów jechała bez Andersa Thomsena. No niestety Dżu-, Duńczyk ma dużo pecha pod tym względem, a na pewno jest bardzo ważnym punktem Stali Gorzów i dużo Stal traci na jego nieobecności. Mam nadzieję, że w tym sezonie tych kontuzji nie będzie. Odchodzi Andersowi Grand Prix w tym roku, nie będzie go w stawce Mistrzostw Świata, także to też na plus, jeżeli chodzi o te kontuzje, bo jest no po prostu mniej okazji do tego.
I spodziewam się po Andersie, że w tym sezonie znów może zakręcić się wokół tej średniej, a może nawet ją podbić jeszcze wyżej. Myślę, że Anders nie będzie miał problemów właśnie związanych z tą dłuższą przerwą niż tylko ta zimowa, no bo Anders już nieraz udowadniał, że to mu nie przeszkadza. Kolejnym zawodnikiem jest Oskar Fajfer, czyli jedna z największych niespodzianek poprzedniego sezonu. Chyba nikt nie spodziewał się tak dobrego powrotu do Ekstraligi w wykonaniu Polaka. Średnia blisko jeden przecinek osiem punkta na bieg. I wydaje się mi, że w tym sezonie co najmniej utrzyma tą formę. Poprzedni sezon, no to wiadomo, powrót do Ekstraligi po wielu latach, także zapoznanie się z tymi wszystkimi torami, to na pewno się jakoś też przekładało na wynik. Teraz powinno być to łatwiejsze i myślę, że ta średnia powinna jeszcze podskoczyć. Myślę, że tak jeden osiemset pięćdziesiąt, coś koło tego się Oskar może zakręcić. A teraz jedyny nowy nabytek Stali Gorzów na ten sezon, ale jakże bardzo ważny. Mowa tu oczywiście o Jakubie Miśkowiaku, czyli zawodniku, który będzie jeździł na pozycji U dwadzieścia cztery. Jest to naprawdę duże wzmocnienie dla Stali. W poprzednim sezonie na tej pozycji był Wiktor Jasiński, wychowanek Stali Gorzów, ale niestety Wiktor potrafi robić dużo show na torze, powiedzmy, ale niekoniecznie to się zawsze przekładało na punkty. W jego miejsce przychodzi teraz Jakub Miśkowiak po słabym sezonie w Częstochowie. Chyba wszyscy więcej o-, oczekiwaliśmy od Jakuba Miśkowiaka. Pierwszy rok w roli seniora nie wyszedł mu za bardzo, średnia jeden czterysta czterdzieści osiem. Myślę, że zdecydowano więcej od niego oczekiwano w Częstochowie. Ale uważam, że Włókniarz tutaj popełnia błąd, y, oddając Miśka już po jednym słabym sezonie. Myślę, że powinien dostać jeszcze jeden szansy. Ale to lepiej dla Stali Gorzów, bo uważam, że Misiek się tutaj otworzy w tym klubie. Zresztą w Stali raczej zawodnicy idą z tą formą w górę zawsze. Plus tor w Gorzowie, który jest dużym atutem Jakuba Miśkowiaka, bo zliczając wszystkie jego starty na tym torze, ma tutaj średnią dwa zero. To jest coś nieprawdopodobnego, żeby tak na wyjazdowym torze mieć taką średnią, jeszcze w tym wieku. I jeżeli dobrze kojarzę, to on chyba ma na Jancarzu dodatni bilans w walce z Bartoszem Zmarzlikiem. To już jest w ogóle coś. I uważam, że średnia Miśkowiaka na koniec sezonu będzie wynosiła co najmniej jeden przecinek siedem punkta na bieg. Co najmniej. Drugim zawodnikiem, który będzie mógł jeździć na pozycji U dwadzieścia cztery jest Mathias Pollestad. Norweg w poprzednim sezonie miał szansę pojeździć trochę w playoffach, gdy to Anders Thomsen właśnie był kontuzjowany. No i Mathias był naprawdę szybki, ale brakowało mu trochę takiego obeznania w walce, tak bym to ujął. Ostatecznie zanotował średnią lekko ponad pół punktu na bieg.
No i tutaj raczej będzie, będą starty w lidze U dwadzieścia cztery, no i ewentualnie gdy będzie jakaś kontuzja, czego nikomu nie życzymy oczywiście. Może gdzieś zostanie wypożyczony w drugiej części sezonu, zobaczymy. Przechodzimy już do formacji młodzieżowej i zaczynamy od starszego juniora Jakuba Stojanowskiego. Średnia w poprzednim sezonie to jest zero przecinek pięćset czterdzieści pięć. No tutaj mogłoby być trochę lepiej. Mam nadzieję, że będzie w następnym sezonie. Nie spodziewałbym się tu jakichś cudów, ale chociaż żeby w biegach juniorskich udało się robić jakieś punkty, chociaż tego jednego rywala za plecami przywieźć. Przechodzimy teraz do lidera tej formacji młodzieżowej w gorzowskiej Stali. Mowa oczywiście o Oskaru Paluchu, który w poprzednim sezonie zanotował średnią jeden trzysta sześćdziesiąt pięć. Było już u niego widać w tamtym sezonie takie postępy. Częściej rywalizował już z seniorami, potrafił na nich zdobywać też punkty. No i w tym sezonie myślę, że średnia półtorej punktu na bieg to jest taki, taki minimum, taki cel, można powiedzieć, dla niego. No i to byłoby tyle, jeśli chodzi o skład Stali Gorzów na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy ten główny filar, ta trójka zawodników, czyli Woźniak, Vaculik oraz Thomsen. Później mamy solidnego Oskara Fajfera, duże wzmocnienie na pozycji U dwadzieścia cztery. No i mamy Oskara Palucha na juniorce, który powinien tam robić, przynajmniej w tych biegach juniorskich, dobre punkty. I ta formacja młodzieżowa jest chyba takim jedynym minusem Stali, bo nie ma tam rezerw już. Jest Oskar Paluch, Jakub Stojanowski i nie ma nic dalej, to jest problem. Gdzie przy kontuzji Oskara Palucha, która, no miejmy nadzieję, nie będzie takiej sytuacji, no to mógłby być problem przy tej formacji młodzieżowej. No i teraz podsumowując już, na co ich stać moim zdaniem, co przewiduję. Myślę, że jest to drużyna na pewno na medal. W poprzednim sezonie myślę, że im by się to udało, gdyby nie ta kontuzja Thomsena, bo zaskakiwali. Znaczy zaskakiwali na początku sezonu, potem już wiedzieliśmy, co można się po nich spodziewać. No i ten medal był na wyciągnięcie ręki, niestety, no dosłownie dzień przed playoffami, kontuzja Thomsena i już odpadli w ćwierćfinałach, chociaż tam też dużo nie zabrakło, żeby awansować do półfinałów. W tym sezonie, że myślę, że mecz o brązowy medal to jest co najmniej. Brązowy medal jak najbardziej do zdobycia, ale moim zdaniem będzie tutaj finał i srebrny medal. Myślę, że Stal Gorzów zajmie drugie miejsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i jeszcze dla tych, którzy wierzą w prawo serii, no to od dwa tysiące czternastego roku na zmianę Stal Gorzów i Sparta Wrocław meldują się w finale. W czternastym Gorzów, piętnastym Wrocław, szesnasty Gorzów, siedemnasty Wrocław i tak dalej. Teraz wypada na to, że to Stal Gorzów powinna awansować do finału.
Ciekawa naprawdę statystyka. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o zapowiedź co do Stali Gorzów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zapraszam do podzielenia się Waszymi opiniami w komentarzu. I ja już będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!